Wakacje kojarzą mi się z naszym polskim morzem. Z piaskiem, z plażą, z dobrą lekturą. Było tych wakacyjnych przygód całe mnóstwo, ale jedna chyba szczególnie utkwiła mi w pamięci. Dotyczy mojego pobytu nad morzem, kiedy byłam z moją kilkuletnią córką. Bardzo lubiła spacerować brzegiem morza i zbierać bursztynki. Nigdy nie było ich zbyt wiele, ale każdy, jak najcenniejszy skarb, był wsadzany do takiego specjalnego, przygotowanego woreczka szczęścia. Kiedyś postanowiłam, że zrobię jej żart i wcześnie rano pobiegłam do pań, które pracowały w sklepie z pamiątkami, sprzedawały takie buteleczki, tak zwaną nalewkę bursztynową. Przybiegłam szybko do ośrodka i zanim moja córka się obudziła, postawiłam buteleczkę obok jej stolika. Kiedy wstała, powiedziałam: spójrz, ty tak długo zbierałaś bursztynki na plaży, a mama wcześnie rano, o piątej, wstała, zmobilizowała się i w ciągu godziny nazbierała takie mnóstwo bursztynów. Następnej, następnego dnia, a w zasadzie nocy, obudził mnie głośny dźwięk dzwonka mojego telefonu. Zerwałam się przestraszona. Nie wiedziałam, co się dzieje. Spojrzałam na zegarek w telefonie, okazało się, że jest wpół do piątej rano. Obok, na łóżku, siedziała uśmiechnięta moja córka, która wstała i radośnie oznajmiła: mamusiu, wstawaj, przecież musimy iść nazbierać bursztynu. Mocno pożałowałam tego żartu. Drodzy Państwo, wakacje to czas relaksu i odpoczynku. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na spędzenie miłych chwil w Teatrze Bagatela. Gramy dla Państwa zarówno w lipcu, jak i w sierpniu. Do zobaczenia!